Zwykle nasze poniedziałkowe spotkania są właśnie wzbogacone w rozmowę o szczęściu, o pozytywnym nastawieniu do życia, za sprawą Oli Ciejek, pani psycholog szczęścia. No ale dzisiaj sytuacja jest wyjątkowa, no, stan klęski żywiołowej w naszym kraju. I to, co się dzieje w Polsce, to skłania nas do tego, żeby porozmawiać w nieco innym aspekcie, Olu, z tobą na temat tego, co my możemy zrobić.
Dokładnie, ale też będziemy rozmawiać, można powiedzieć, o tych pozytywnych rzeczach, które my właśnie możemy robić, to co powiedziałeś, Aniu, i to, co ta pomoc, którą my udzielamy, może też nam dać tak naprawdę. Więc może zaczniemy od tego, czy ta pomoc, którą my udzielamy, czy ona też faktycznie jest dla nas jakimś pożywieniem, można powiedzieć, takim duchowym.
Jasne i oczywiście mówić dzisiaj o szczęściu jest bardzo trudno, bo jak oglądamy te obrazki, to chyba nikt z nas nie może poczuć szczęścia i to jest też naturalne. Też chciałabym, żebyśmy nie udawali, że musimy w każdej sytuacji, cokolwiek by się nie działo, być szczęśliwymi, bo to jest tak nie działa ani psychika ludzka, ani nieetyczne, prawda?
Nawet nieetyczne, tak.
Więc nie będziemy tutaj udawać, że wszyscy czujemy się szczęśliwi, bo chyba dzisiaj w Polsce wszyscy martwimy się i czujemy i jesteśmy, myślę, jak większość ludzi dość empatyczni, bo taka jest natura człowieka, że jeśli tego w sobie nie zabijemy w dzieciństwie, co często się zdarza, to człowiek jest naturą empatyczną, czyli odczuwa to, co czują inni. I to jest bardzo ważne i to jest bardzo potrzebne. To znaczy ta świadomość, żebyśmy myśleli o tych ludziach, odczuwali wraz z nimi, naprawdę to jest ważne, również dla tych ludzi. Nawet jeśli oni nas nie znają, to to poczucie, że cała Polska jest z tymi ludźmi, jest i troszczy się, jest bardzo ważne.
I troszczę się, tak.
Ale z drugiej strony naprawdę możemy poszukać, czy przez internet, czy w innych środkach masowego przekazu, są miejsca, gdzie już można pomóc tym ludziom. Wiem, że Polski Czerwony Krzyż pracuje, wiem, że Caritas Polska, są punkty w każdym mieście, często przy urzędach dzielnicowych, gdzie możemy służyć tą pomocą i naprawdę nie zawsze są to pieniądze, często jest to woda potrzebna, czasami ubrania, suche ubrania, czasami pomóc w ewakuacji.
Caritas. Czasem pomoc w ewakuacji na przykład.
I też ważne, żeby osoby, które znajdują się teraz w tym kryzysie, jednak słuchały tych komunikatów, o co również apelują władze. I jednak najważniejsze, pamiętajmy, w tym momencie jest nasze życie i nasze bezpieczeństwo. I dobytek jest rzeczą ważną, ale najważniejsze, żeby nic nam się nie stało i naszej rodzinie. Także rzeczywiście kierujmy się tym zdrowym rozsądkiem, że w tym momencie najważniejsze jest życie i nasze zdrowie, bo wiemy, że są również osoby, które już zginęły podczas tej powodzi i to jest bardzo, bardzo przykre.
5 ofiar, tak, powodzi w Polsce.
Natomiast jeśli możemy powiedzieć o dobroczynności, dobroczynność, co może wielu <laughs> z widzów naszych zaskoczy, ma podobne działanie jak sport, czy na przykład jedzenie czekolady. Wydzielają się endorfiny w momencie, kiedy świadomie pomagamy, kiedy jesteśmy empatyczni, to również w naszym organizmie wytwarzają się takie hormony szczęścia, wzbudza się ich ilość i my również wtedy jak gdyby czujemy w naszym życiu więcej celu, więcej sensu. To również budzi takie Poprawia nasze samopoczucie, więc możemy zrobić coś dobrego dla innych, ale robimy też coś dobrego dla siebie. Bardzo często mówi się, nawet w języku polskim są takie, lepiej dawać niż brać, prawda?
Tak.
Albo dobro powraca. Pamiętajmy o tym, jest teraz taka sytuacja, w której możemy komuś pomóc. Być może na co dzień czasami zapominamy o tym, że dobroczynność jest ważna. Takie sytuacje też uświadamiają nam, jak to jest potrzebne w życiu, ale z drugiej strony, co w życiu jest ważne. I to jest też taka sytuacja, jeśli nie możemy z jakiegoś powodu pomóc, bo czy mieszkamy w innym zupełnie rejonie Polski, czy też z jakichś innych okoliczności nie możemy, to też warto sobie uświadomić, jak ważne jest życie ludzkie, jak ważne jest to bezpieczeństwo na co dzień, o czym czasami zapominamy i mówimy, jestem nieszczęśliwy, bo coś i wymieniamy jakąś drobną rzecz. Uświadommy sobie, zobaczmy, w jakiej sytuacji są teraz inni, uświadommy sobie, jak dobrze jest, kiedy nic złego się nie dzieje i jak ważne jest, aby pamiętać o tym bezpieczeństwie i pamiętać o tym, co jest w życiu najważniejsze.
Myślę też, Olu, że to, co się znowu rodzi w Polakach teraz, to solidarność. To naprawdę poczucie solidarności z tymi ludźmi. Mówiłaś, że mamy współczuć, no ale żeby współczuć, no to trzeba sobie wyobrazić sytuację, w której są, czyli zalane mieszkanie, brak dostępu do wody, do własnych ubrań, do mieszkania. Często dla ludzi dom jest, tak, sobie spanie na dachu, często dom jest po prostu tą ostoją, tym jednym miejscem, gdzie się czują dobrze, a już go nie mają i nie wiadomo kiedy do niego
Spanie na dachu.
Tak, to jest jedna z najtrudniejszych sytuacji rzeczywiście, bo dom, no, jak wszyscy wiemy, piramida Masłowa, czyli ta podstawa, tak?
wrócą. Tak. Tak.
Nasze bezpieczeństwo fizyczne, bo tu już mówimy o bezpieczeństwie fizycznym, to jest taka absolutna podstawa, więc to jest naprawdę jedna z najtrudniejszych sytuacji, w jakiej możemy w życiu się znaleźć.
Tak. W życiu, tak.
Kiedy tracimy dom, no też właśnie jest zagrożone nasze bezpieczeństwo.
Poza wojną, gdzie jeszcze tak. Tak.
Tu też wiemy, że osoby zginęły. Nie wiemy, co się będzie działo dalej, więc naprawdę starajmy się, na ile to tylko możliwe dla tych osób, zachować spokój, rzeczywiście w tym momencie po prostu się chronić.
Tak.
Nie myśleć, jak wiele straciliśmy. Być może będą różne sytuacje, w których będziemy mogli odzyskać, czy będą dotacje, ale w tym momencie myślę, że najważniejsze, żeby siebie ratować, żeby znaleźć osobę, u której możemy to schronienie znaleźć i również takie wsparcie, prawda, bo to psychologiczne takie wsparcie w tym momencie jest bardzo ważne, żeby się ludzie nie załamali, żeby zobaczyli, że kiedyś to się skończy, ta woda kiedyś opadnie, osuszymy te domy i będzie wszystko dobrze, ale w tym momencie trzeba rzeczywiście pamiętać o tym, że najważniejsze jest, żeby się nie załamać, żeby widzieć tą sytuację w jakimś takiej perspektywie późniejszej, czyli że ta woda opadnie, że będzie lepiej, że będzie dobrze, że wrócimy do tych domów, ale w tym momencie musimy myśleć o swoim bezpieczeństwie jako rzeczy najważniejszej i swoich bliskich, również często zwierząt, bo czasami te zwierzaki są dla nas również bardzo bliskimi <laughs> naszymi towarzyszami życia i ich krzywda również bardzo nas boli, więc też żebyśmy o tym pamiętali.
No każdy ma, tak. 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 No tak, bo...
To, co powiedziałaś, Aniu, że my naprawdę o tych gestach solidarności, tak? Że my chyba naprawdę w takich trudnych momentach jako naród potrafimy się jednoczyć, prawda?
Ja uważam, że jesteśmy wspaniałym narodem i że rzeczywiście potrafimy w tym momencie ponad wszelkimi podziałami stanąć i rzeczywiście pomagać sobie i pomagajmy, bo to jest bardzo istotne, bardzo ważne. Ludzie, którzy wiedzą, że inni im pomagają, też czują się lepiej w tej sytuacji, tak?
To mieliśmy również z uchodźcami z Ukrainy i tak dalej. Kiedy wiemy, że ktoś się o nas troszczy, że ktoś o nas myśli, to również pomaga przetrwać tą bardzo trudną sytuację. No, najgorzej, jeśli czujemy, że nie ma nikogo wokół nas i jesteśmy samotni.
Tak, samotni jesteśmy na tym dachu, tak, odcięci od świata.
Jeśli wiemy, że ktoś przyleci, ktoś nam pomoże, gdzieś czeka woda dla nas, suche ubranie, to jest bardzo ważne. I też starajmy się właśnie pomóc, jeśli możemy, w jakikolwiek sposób. Naprawdę te punkty są w wielu miastach już w tej chwili powstały i starajmy się pomagać, a to również pomoże nam też przetrwać i też spojrzeć na te obrazki inaczej, prawda? Bo każdego z nas to dotyka. Każdy, kto ma dom, a każdy ma jakiś dom, wyobraża sobie, jak to jest trudno go stracić. W związku z tym starajmy się pomagać i to chyba w tej sytuacji najważniejsze.
No tak. To, co powiedziałaś, powódź to nie jest stan permanentny, to jest stan przejściowy. No, bywa, że trwa dłużej, tak jak mówiliśmy tutaj, że to może się ta sytuacja wydłużyć.
Więc właśnie. Kiedyś mówiliśmy o takiej metodzie w psychologii pozytywnej, tak zwanej osi czasu, tak? Czyli to, co się zdarza teraz, jest dla nas tragiczne, straszne, ale spróbujmy spojrzeć za miesiąc, za dwa.
Tak.
Oczywiście będą jakieś szkody, ale wyjdziemy z tego. To nie jest tak, że ta sytuacja się nie skończy i to myślenie o tym, że będzie lepiej, być może za tydzień, być może za parę dni, pozwoli nam przetrwać ten czas.
Bo będzie na pewno lepiej. To od razu możemy powiedzieć, bo przecież, proszę Państwa, woda opadnie, przez różne sytuacje i nieszczęścia przechodzili ludzie i zawsze jednak to się dobrze kończyło.
Będzie, będzie, woda opadnie.
Poza tym nadzieja to jest ta kotwica, która nas trzyma przy życiu. Ale wiesz, Olu, tak myślę jeszcze, że są, mówiłaś o punktach, gdzie jest gromadzona pomoc, ale myślę, że taki moment pokazuje, jak bardzo ważne jest to nasze otoczenie przyjacielsko-rodzinne. Jak ważne jest dbanie o te relacje takie na co dzień, że teraz dzwonimy do rodziny na drugim końcu Polski i mówimy, przyjeżdżamy, bo nie mamy co ze sobą zrobić, prawda? A rodzina mówi, dobra, zapraszamy, jest taka potrzeba, witajcie.
Dlatego wielokrotnie już tu u was powtarzałam, relacje są jednym z filarów psychologii pozytywnej.
Tak.
To znaczy my bez relacji jako ludzie jesteśmy naprawdę bardzo słabi.
Tak.
I oczywiście taka sytuacja, która jest taką sytuacją, no powiedziałabym, no kresową, nazwijmy tak, czyli taką graniczną, jest absolutnie bardzo trudną, ale również w tych drobniejszych, kiedy mamy jakiś kryzys psychiczny, kiedy mamy jakieś drobniejsze problemy, no ten drugi człowiek, te relacje są dla nas bardzo ważne i nie zaniedbujmy ich.
Tak, graniczną, tak.
Bardzo często w dzisiejszym świecie wydaje nam się, że ten telefon, komputer, te social media wystarczą. No nie wystarczą. Potrzebny jest drugi człowiek, rozmowa z nim, bycie, być może przyjechanie na herbatę, być może w takiej sytuacji przeniesienie się wraz z rodziną do kogoś do drugiego pokoju jest takie ważne, prawda? I no dbajmy o to, dbajmy o to.
Najważniejsze jest to, żeby nie być samotnym w swoim nieszczęściu, prawda?
Tak, tak.
Że jeżeli ma się bliskie osoby, to od razu łatwiej przejść przez to wszystko trudne.
Jasne? I cały czas, jak mówię, myślmy o tym, że to się kiedyś skończy, tak? Bo no, taka jest natura rzeczy, że takie sytuacje się mijają i ja wiem, że w tym momencie jest trudno o tym myśleć, ale jednak starajmy się popatrzeć, co będzie za miesiąc, tak?
Natura rzeczy, tak. Jest nadzieja.
Osuszymy, wrócimy i będzie dobrze.
I będzie lepiej. Aleksandra Ciejek, psycholog szczęścia, cykl NaSzczęście. Serdecznie, Olu,
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
dziękujemy.